Witajcie kochani na kanale Tom Guide Krakow, tym razem na Grodzkiej. Zapraszam Cię na przechadzkę drogą królewską. siedemset kroków w kierunku Zamku Królewskiego na Wawelu i Bramy Złotników. Dowiesz się o królu, który miał ponad trzysta dzieci i o zapomnianej synagodze na Grodzkiej. Dzięki za Twojego suba, Twoje polubienie, polecenie. Lecimy przez... A tu oto proszę synagoga Tignera w Krakowie, zbudowana ponad sto lat temu, przebudowana przez żydowskich architektów Izaaka Goldbergera oraz Izraela Messingera. Uroczyste otwarcie synagogi miało wielką oprawę. Wystąpił tu nadkantor Kaufman z pieśnią El Male Rachmim, również nadradnim Kornicer. W budynku mieściła się także biblioteka. W początku drugiej wojny światowej synagoga została w nieznacznym stopniu zdewastowana przez hitlerowców. Po zakończeniu wojny natomiast budynek modlitewni użytkowany był przez pewien czas przez teatr muzyczny, potem przez szereg lat został opuszczony i zaniedbany, popadając nieodwracalnie w ruinę. Tu pod Złotym Słoniem możesz zakosztować pysznej czekolady.
Vis-a-vis natrafiamy na kamienicę Antoniego Suskiego, kupca krakowskiego. Sklep i mieszkania się mieściły. Obecnie McDonald's. Atyka w stylu sukiennic. Śledząc lewą pierzeję Grodzkiej, trafiamy na kamienicę pod Lwie. Widzimy godło lwa z piętnastego wieku. Miał tu swoją łaźnię Jan Bonner, bogaty mieszczanin. Tuż obok kamienica pod Elefanty. Tutaj widzimy nosorożca, zaraz słoń się pojawi. Tu kiedyś stał kościół świętego Piotra. Drogę królewską przemierzali rycerze, kupcy i królowie. Tutaj demon seksu na polskim tronie. August drugi Mocny, elektor saski i król Polski. Był jednym z najdłużej panujących królów w Polsce. Do pamięci potomnych przeszedł jako mocarz, który łamał podkowy w rękach, pił na umór, a przede wszystkim uwielbiał towarzystwo płci pięknej. O jego romansach, kochankach, metresach i licznym potomstwie do dziś krążą legendy. Miał ponad trzysta dzieci. Tu mieszkał zarządca Zamku Wawelskiego. Zapraszał dostojników królewskich na wystawne obiady, a mięsa i pierniki przyozdabiano prawdziwym złotem dla fantazji i lepszego zdrowia. Ponad trzysta lat mieszkali i mieli swe pracownie tutaj złotnicy. W piwnicach spoczywają starannie wyselekcjonowane wina. A w tej kamienicy u schyłku średniowiecza działał wielki mistrz z Norymbergi, Wit Stwosz. A tu w oknach Collegium Juridicum Wydziału Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego odbija się fasada pierwszego kościoła barokowego w Krakowie i zarazem wzorowanego na świątyni Il Gesù z Rzymu kościół Piotra i Pawła. Zaraz zobaczymy bliżej rzeźby apostołów, a jedną z nich, tą ostatnią, fundował Jan Paweł drugi, Karol Wojtyła. Zaraz zrobię zbliżenie. Figura świętego Pawła.
Z jezuitami sąsiaduje kościół świętego Andrzeja, najstarszy w Krakowie, już w jedenastym wieku ufundowany przez Władysława Hermana i jego żonę Judytę jako wotum z okazji narodzin syna Bolesława. Klaryski, siostry żyją w ścisłej klauzurze, nie mają pozwolenia na wychodzenie. Zobaczmy, patrzą zza krat na świat. Taki zaka zamknięta klauzura. Tutaj mieszkańcy Krakowa w czasie najazdu tatarskiego znaleźli ochronę. Właśnie mieszkańcy tego okołu. Patrz na mój film o kanoniczej. Na próżno żyje ten, kto nikomu nie pomaga. Taka sentencja na jedynym kościele ewangelickim w Krakowie. Kraków ma ponad sto kościołów, a to jest jedyny, który przekazany został ewangelikom. I zobaczmy, że do tej parafii przystępowała też pewna część Żydów krakowskich, którzy decydowali się na całkowitą asymilację i przyjęcie wiary chrześcijańskiej. I przy końcu Grodzkiej znajduje się tu kościół świętego Idziego, już budowany według tradycji przez Władysława Hermana jako dziękczynienie po urodzeniu jego syna Bolesława Krzywoustego, które mieli zawdzięczać modłom i darom zanoszonym do prowansalskiego opactwa Saint-Gilles. A za chwileczkę zobaczymy arsenał Władysława czwartego i oczywiście wschodnią fasadę w Zamku Królewskiego na Wawelu. I tutaj w tym miejscu stała kiedyś Brama Grodzka, zwana też Bramą Złotników, nieistniejąca już brama, wiodąca traktem na Ruś w kierunku Węgier. I tutaj podczas oblężenia Krakowa w czasie potopu szwedzkiego stanowiła silny punkt oporu. Jej obro- za jej obronę odpowiedzialny był cech złotników i jej obrona przeszkodziła napastnikom w zajęciu miasta z marszu. Jesteście wspaniali, że dotrwaliście ze mną i węszycie ciekawostki Krakowa z Tom Guide Krakow. Jestem ogromnie wdzięczny za wasze polubienia, subskrypcje, polecenia mojego kanału i teraz w układzie cotrzydniowym będę pokazywał jedną ze starych ulic Krakowa. Także do zobaczenia już na kolejnej premierze za trzy dni o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia.